Siema, siema, z tej strony Alcia i Prozgi ze Spanie w Vanie i dzisiaj zaczynamy nową przygodę. Wybieramy się do Paradise Valley, ale zobaczymy, czy co z tego Paradise zostało.
No, bo niestety strasznie sucho jest w Maroku i wszystkie miejsca, gdzie było widać, że kiedyś płynęła rzeka, są totalnie przesuszone i podejrzewamy, że tutaj może być podobnie, ale nic. Idziemy, bo podobno okolica i tak jest przepiękna, więc nawet ten trekking w takim miejscu będzie super, więc chodźcie z nami.
Zamykamy Dukatoska. Trzymaj się, do zobaczenia za niedługo. No kto jest ananasem?
Ach, no trzeba wrócić do samochodu.
Dlaczego?
Zapomniałam stroju kąpielowego. A spotkaliśmy teraz na trasie ludzi i powiedzieli, że podobno jest wystarczająco wody, żeby wskoczyć ze skałek. Więc chyba się cofamy, co? Upsi. No i tak daleko nie zaszliśmy.
Ja też wykorzystałem próbę cofnięcia, żeby wziąć GoPro do skakania. Także mamy strój, mamy GoPro, jesteśmy gotowi na drugie podejście.
No ja stwierdziłam, że nawet nie biorę stroju kąpielowego, tylko po prostu ubiorę się w takie ciuchy, które szybko schną, w których będę mogła wskoczyć do wody i będę wracała w tych samych ciuchach, bo jest tak super gorąco. I będziemy mieli później całą trasę pod górkę, więc będzie idealnie.
Zostawiamy Dukatoska z sąsiadami. Na pewno wszystko mamy?
Mamy, ale przypomniałam sobie o jednej rzeczy właśnie teraz, że nie zdążyłam ci powiedzieć, że akurat dzisiaj wyjątkowo stwierdziłam, że pomaluję sobie oczy.
No.
A przecież jak będę skakiwała do wody, to to wszystko spłynie. Zmaza- zmazać to. Ale nie ma to.
Nie ma tego złego.
Do Paradise Valley przyjechaliśmy dwa razy. Raz sami i raz z rodzinką. Parking, który wybraliśmy, jest kawałek wyżej niż główny parking, ale gorąco go polecamy, ponieważ jest free i trasa prowadząca nad wodę jest przepiękna. Żeby tam trafić, nie sugerujemy się tą strzałką. Idziemy drogą w stronę znaku zakazu wyprzedzania i przy dużych kamieniach skręcamy w prawo. Potem dochodzimy do kamienia z niebieską strzałką i dalej oznaczenia są wyraźne. Za pierwszym razem się zgubiliśmy, ale jak często podkreślamy, w Maroku nigdy nie jesteś sam.
Oznaczenia szlaku znikome. Pierwsze nasze zabłądzenie, także się wracamy. Udało się, znaleźliśmy pana, który nam pomoże i właśnie nam pokazuje, gdzie mamy iść. Także bardzo miło ze strony naszego pana tymczasowego przewodnika. Jest pierwsza strzałeczka, więc chyba mieliśmy iść tędy.
Jedną z najbardziej niesamowitych rzeczy tutaj w Maroko jest taka ludzka bezinteresowność. Wyobraźcie sobie, że pan idzie z nami do tego Paradise Valley i to jest kilka kilometrów w dół chodzenia po skałach. I on po prostu idzie z nami nam pokazać, <laughs> gdzie mamy iść i opowiada nam o drzewkach i opowiada nam o roślinkach. Także niesamowite jest to. Też spytaliśmy pana o pracę i odpowiedź była bardzo ciekawa, bo powiedział, że a z dwa dni sobie popracuje, a dzień sobie posiedzi. Myśląc sobie u nas, żeby u nas w Polsce padła taka odpowiedź, wyobrażacie sobie, że ktoś by powiedział, że sobie dwa dni pracuje, a jeden dzień sobie siedzi na kamieniu. U nas jest to jakiś taki, całe życie mam wrażenie, że u nas w Polsce jest mega fiks na pracę i przychylność jakąś taką społeczeństwa i znajomych e, uzyskuje się poprzez powiedzenie: no nie, no u mnie to jest mega dużo roboty, cały czas praca, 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 praca. A potem tak człowiek jest zapracowany, że zapomina odpocząć, no i sobie w końcu zdaje sprawę, że ta praca to jednak nie jest <laughs> najważniejsza w życiu i warto coś tam sobie zobaczyć. Także takie podróże naprawdę dają dużą perspektywę takiej inności, innej codzienności. W Polsce nie jest źle i my generalnie nie doceniamy tego, jak mamy w Polsce dobrze. No tutaj mają ludzie bardzo mało, a i tak żyją sobie takim spokojnym, szczęśliwym życiem. O, no jesteśmy. Tutaj jakaś kafejeczka. <laughs> Niesamowite. To teraz zmiana kamerki i skaczemy. Podobno latem jest tu ciepła woda, czyli pewnie bardziej w okolicach maja w górę. A teraz mamy styczeń i powiem wam, że jest tak lodowata woda, że w głowie się nie mieści. Podobno nie było tutaj wcześniej żadnej wody, ale po trzęsieniu ziemi w Marrakeszu coś się stało, że z gór zaczęła płynąć woda. Więc to jest po prostu górska woda, która spłynęła i jest lodowata. <laughs> Dzisiaj jak ludzie wskakiwali na suchara, to po prostu jakbyśmy nagrali te wszystkie reakcje i złożyli do kupy, to było prześmieszne, bo było takie... <laughs> Nie? Było śmiesznie.
<laughs> Łącznie ze mną.
No.
Pięknie!
Też się nie spodziewałam.
No, także zostaliśmy teraz właśnie, jest po zachodzie słońca, jest tutaj zero ludzi, także fajnie, w dzień, w dzień mnóstwo, ale też fajnie, wesoło jest, bo wszyscy dopingują skoki.
Miejsce naprawdę uważam, że jest piękne i warte odwiedzenia, bo tak jak my w ogóle nie robimy nigdy sobie listy takich turystycznych rzeczy do odwiedzenia w danym kraju, tak to miejsce zawsze znajduje się w top dziesięć, co zobaczyć w Maroku. No ale jednak to jest taka, taka naturalna atrakcja, więc stwierdziliśmy, że chcemy ją zobaczyć i super było warto, było bardzo ładnie. No ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że po pierwsze byliśmy poza sezonem, po drugie byliśmy teraz o zachodzie słońca, w sumie do zachodu słońca, więc tych ludzi też było zdecydowanie mniej. No ale nawet jeśli są tłumy, to uważam, że i tak uda się znaleźć miejsce dla siebie i też da radę wskoczyć do tej wody, co jest bardzo fajnym przeżyciem. Więc jeśli zastanawiacie, czy tu przyjechać, polecam, było pięknie.
Na koniec szalonego dnia herbatka z rodzinką i wracamy szlakiem na parking. Tym pięknym ujęciem kończymy tego vloga i widzimy się w kolejnym już za tydzień. Jak masz jakieś pytanie, napisz w komentarzu, a jak nie masz, to napisz strategiczny komentarz w stylu na koniec świata i jeszcze dalej.
Until the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.